Spójrzmy na Wrocław, jak wygląda o poranku, a właściwie w południe, gdyż jest już godzina dwunasta. Już ludzie spacerują, padał deszczyk, ale w tym momencie się przejaśniło. Ptaszki latają. Jak widzimy, jarmark został ogrodzony. Ogrodzili go już wcześnie rano. Wszystko zostanie posprzątane. Od rana panowie pracują, sprzątają ulice, oczyszczają miasto z tych śmieci, fajerwerków i tak dalej. Jesteśmy po śniadanku. Śniadanko było bardzo, bardzo dobre, urozmaicone, także rewelacja. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Do Karpacza pan mówi, żeby jechać. Też mamy zamiar się gdzieś wybrać na ferie zimowe. Albo Zakopane, albo Karpacz. Zobaczymy jeszcze. Wiem, wiem, treści może teraz nie są jakieś nadzwyczajne, ale wiadomo, że urlopowe vlogi to są urlopowe vlogi. Zupełnie inne. Szczególnie jak tam jest ciepło, słonecznie. A jednak pogoda, no chociaż tam prześwity widzimy. Niebieskie niebo troszkę, troszkę widać. Pogoda nas nie rozpieszcza jednak w Polsce w tym momencie, także jest chłodno, szaro, deszczowo. No więc, no wiecie sami, jak to się nagrywa takie vlogi. Poza tym zagraniczne vlogi są, wiadomo, no dużo, dużo ciekawsze, no nie ma co tu ukrywać. Rob, nie martw się, będą wakacyjne vlogi. <laughs> Ale póki co musimy się nacieszyć tym, co mamy, także też jest pięknie. Więc nie ma co narzekać. Gramy balonami jeszcze i one są świetne. Konfetti w środku. Teraz widać w dzień. Rewelacja. <laughs> Zbieramy się właśnie do wyjścia. Zaraz się zgrzejesz. Poskaczesz.
Już się zgrzałem.
Gdzie ten balon?
Nie, nie wiem, gdzie telefon położył.
Tam. Nie, to nie twój.
Wychodzimy. W ekspresowym tempie się pakujemy. Tak mniej więcej to wygląda. Tutaj nic nie zostało. Żegnamy się z widokiem pięknym. Mm, papa. I ruszamy. Squid Game'a weźmiesz, czy mam wziąć? A tą torbę to ty dajesz na... Czy ja mam tylko dwie rzeczy? Ale się dzieje. Idź, Alex.
Dzięki.
Już tutaj pani będzie sprzątać u nas. Wykorzystaliśmy czas maksymalnie. Do trzynastej.
Jeszcze mamy sześć minut.
Do parkingu. Musimy dojść. Także Piotrek był i wykupił jeszcze dzisiaj trzy godziny. Czyli w sumie parking nas wyszedł pięćdziesiąt złotych. Lewa.
Prawa.
Prawa.
Lewa.
Zobaczymy, która się otworzy.
Lewa.
Lewa.
To dwa, dwa, jeden.
To nie było oszukiwane.
Dzień dobry. Witamy. Ostatni raz popatrzymy na siebie na górze. W sumie mieliśmy siedem godzin parkingu. Kosztowało nas to pięćdziesiąt złotych.
Ło.
A na takim parkingu całodobowym byłoby siedemdziesiąt. Więc dwadzieścia złotych w kieszeni, zawsze to coś. Ale jednak we Wrocławiu jest drogo. Także parkingi są drogie, bo niezależnie od dnia tygodnia jest parking płatny wszędzie.
To za maksa za bufet zapłaciliśmy.
Więc tak, ale w niektórych miastach jest parking w weekendy bezpłatny. Także no tutaj jest jednak
Płatny.
płatny. No. Co zrobić? Co miasto, to miasto. Ale Wrocław piękne miasto, warto przyjechać. Ale głośno, hałas tam ktoś robi z tyłu.
To ja, to ja. Moja walizka. Mamy tylko...
Nasza walizka.
Mamy kawałek, ale ja prowadzę.
Ogromna waliza. O, i pokażę. I stoi nasza Hondzia przy kościele. Także Pan Bóg ją strzegł. <laughs> Fajnie było?
Tak.
Super.
Fajnie było. Squid Game też jedzie. Nowy zawodnik. I dzwony biją dla nas. Wow!
Pogoda taka średnia, ale ludzi naprawdę dużo, bo jest ciepło. Mamy jedenaście stopni.
U.
jedenaście i pół.
I widzicie, tak to wszystko wygląda pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego
Dwa.
drugiego. <laughs>
Oj, Piotrek, Piotrek.
O proszę, co zauważyłem, że Wrocław ma bardzo dużo murali ładnych. Tego murala jeszcze nie widziałem.
Skręć łagodnie w prawo.
W prawo łagodnie, czyli prosto jedziemy. Jakby. Widać, że Wrocław bardzo ładnie wykorzystuje dotacje z Unii Europejskiej i wszystko jest remontowane. Piękne, duże miasto. Wrocławskim rowerzystom nawet deszcz nie przeszkadza. Ważne, aby być w ruchu. No i dostawcy też już kursują. Proszę, zobaczmy, z jakiej firmy. Glovo. Ruszamy. Kolejne czerwone światło i już pierwszego stycznia pan na balkonie, widać w oddali, coś remontuje.
Ty też będziesz remontował ja ty drugiego.
Zaczyna się życie codzienne dwa tysiące dwudziestego drugiego. Każdy w tym roku z nowym nastawieniem. I takie przesłanie na dwa tysiące dwudziesty drugi rok.
Bądźcie szczęśliwi, uśmiechnięci, radośni i bądźcie bardziej życzliwi dla bliźnich swoich, tak aby w tym trudnym czasie koronawirusa nam się lepiej żyło.
Ale mam pieska fajnego. Ale ten facet zaglądał mi na tego pieska, nie? Jak wychodził z windy.
Aha. Tak.
Patrzył, a śliczny jest. Mm. Nie zdążyliśmy ocenić śniadania w hotelu, a więc podsumowując, było bardzo, bardzo dobre. Aha, ja mówiłam przez okno, nagrywałam co nieco, jak wam pokazywałam, yy, jak wygląda rynek z rana, więc w południe, więc co nieco powiedziałam na temat śniadania. Może ty powiedz, Piotrze, co sądzisz?
No jak dla mnie śniadanie było bardzo dobre, rozmaite, może dla każdego coś dobrego, każdy coś dla siebie wybierze. Pokosztowałem wiele rzeczy, bo lubię kosztować. I powiem, wszystko mi smakowało. Nie było to takie jedzenie typowo z paczek otwierane, tylko w miarę, w miarę dobre jakościowo.
Aleksandruś? Ściągnij słuchawki. A może ty okiem dziecka, smakiem dziecka powiesz co nieco, czy było dobre, czy nie? Śniadanko.
Było dobre, ale kiełbasa plastikowa była.
Mhm, te parówki jednak niesmaczne.
No, w ogóle mi nie smakowały.
Mhm, mhm.
Ale reszta była dobra.
Mhm.
Ja jeszcze chciałem powiedzieć, że najbardziej mi z tego śniadania smakowały dwie rzeczy. Bułka z, z rodzynkami,
Bardzo smaczna.
którą Iza obiecała, żeby zrobił wam odcinek z takich, zrobienia takich bułek. I bułeczka z taką czekoladą, to takie jakby ciasto francuskie z czekoladą, takie pomieszane, to też było bardzo, bardzo dobre. Ciasto słabo mi smakowało, także nie byłem tak zachwycony.
Także ogólnie, no już nie wdawajmy się w takie szczegóły.
A ja lubię się zaś.
Ogólnie śniadanie było bardzo, bardzo smaczne.
Super było śniadanie.
Także urozmaicone, więc jesteśmy zachwyceni śniadaniem. Idziemy po Nukusia. Cześć!
Cześć.
Cześć! No wejdźmy, wejdźmy do środka.
Siema.
Cześć! Jesteśmy na spacerku w parku z Nukusiem. Nukuś zadowolony, tak? Byłeś u mojej mamy, tak? Fajnie było, no. Idziemy, spacerujemy, bo jest piękna pogoda. Słoneczko nam świeci. trzynaście stopni. Pogoda nam dopisuje, słoneczko pięknie świeci, więc tym optymistycznym akcentem kończymy tego vloga. Dziękujemy za uwagę i do następnego. Pa, pa!
Pa!
Pa.
I szczęśliwego nowego roku!